Radio Fiat. Posłuchasz, polubisz. 94,7 FM.
16,5 minuty po godzinie 9. Czas na rozmowę z gościem poranka Radia Fiat. Łukasz Majewski, rzecznik Wojewódzkiego Szpitala Specjalistycznego im. Najświętszej Maryi Panny w Częstochowie, czyli szpitala na Parkitce. Jest naszym gościem. Dzień dobry, witam pana rzecznika bardzo serdecznie.
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie.
A pan rzecznik w szale urlopowym, czy dopiero się przygotowuje do tego?
Nie, dopiero myślę, że można pomyśleć o urlopie jakimś, tak naprawdę dużo się dzieje teraz, więc na urlop jeszcze trzeba poczekać.
No właśnie, no właśnie. Co wy tam kopiecie na tym waszym terenie, panie rzeczniku? Plac budowy jeden wielki, można powiedzieć.
Plac budowy i to plac budowy na dwóch frontach, w zasadzie można tak stwierdzić. Bo jedna rzecz to rozpoczęty już jakiś czas temu, rozpoczęte prace i budowa nowego oddziału anestezjologii i intensywnej terapii. To będzie nowoczesny oddział zupełnie po nowemu, tam dużo zmian będzie. Te prace budowlane rozpoczęły się kilka miesięcy temu i jak tak ktoś spojrzy albo gdzieś obserwuje, może mieszkańcy dzielnicy Parkitka bardziej obserwują to, co się dzieje, to widać, że ten gmach rośnie już dosyć potężnie, jak grzyby po deszczu, można powiedzieć. On będzie dwukondygnacyjny. Na jednym piętrze, na jednym poziomie znajdzie się oddział anestezjologii intensywnej terapii dla dorosłych, a także dla dzieci. Co ważne, ten oddział dla dorosłych będzie powiększony, bo do tego, który mieliśmy do tej pory, będzie także dołączony, przeniesiony ten oddział, który znajdował się i znajduje się jeszcze przy ulicy PCK 7, czyli w szpitalu na Tysiącleciu. Tutaj będzie jeszcze dorzuconych trochę stanowisk. W sumie 22 stanowiska mamy w planie na ten moment. Natomiast ten oddział anestezjologii intensywnej terapii dla dzieci będzie pomniejszony z 6 do 4 stanowisk. No i mamy nadzieję, że już z początkiem nowego roku uda się te oddziały właśnie w tym miejscu uruchomić. Prace budowlane powinny zakończyć się do grudnia. Taki jest plan i taka jest też umowa z wykonawcą. Dotacja na realizację tego przedsięwzięcia pochodzi z Urzędu Marszałkowskiego Województwa Śląskiego. To są duże kwoty i cieszymy się, że udało się tą realizację doprowadzić do tego, żeby można było inwestycje rozpocząć, przeprowadzić. Początek nowego roku to będzie doposażenie w sprzęt i wtedy będziemy mogli już przenieść ten oddział właśnie w to miejsce.
To taka inwestycja typowo medyczna, można powiedzieć, w infrastrukturę medyczną szpitala bardzo ją rozwijająca, natomiast też inwestycja na zewnątrz, no również można powiedzieć z medycznego punktu widzenia korzystna dla pacjentów, inwestycja w rewitalizację parku.
Tak, na to też czekaliśmy już jakiś czas. Pamiętamy w zeszłym roku, kiedy pojawiła się taka możliwość, żeby z budżetu obywatelskiego województwa śląskiego, tego marszałkowskiego budżetu skorzystać. Udało nam się zmobilizować pracowników szpitala, mieszkańców dzielnicy Parkitka i ogólnie mieszkańców Częstochowy i okolic, którzy, nie ukrywamy, bardzo nam pomogli w tym, żeby rozpropagować, troszeczkę rozreklamować te działania, które chcieliśmy zrobić, czyli zrewitalizować park. Przez szereg lat tak naprawdę ten park był zaniedbany i to nie ma co ukrywać. Tak naprawdę tylko na początku istnienia szpitala on gdzieś tam funkcjonował, ale pacjenci z niego jakoś szczególnie nie korzystali. Później pojawiały się różne pomysły na to, co ma się tam znaleźć. Był pomysł na to, żeby gdzieś tam sprzedać ten teren. Deweloperzy oczywiście się tym terenem interesowali, jak to w dzielnicy Parkitka wiadomo wygląda. Natomiast to zostało przyblokowane i całe szczęście tam żadne bloki nie powstaną, tylko właśnie zostało to zabezpieczone pod taki teren, nazwijmy to rekreacyjny. I udało nam się w zeszłym roku, tak jak mówię, zmobilizować mieszkańców Częstochowy i całego regionu, żeby zebrać odpowiednią liczbę głosów w tym marszałkowskim budżecie obywatelskim, pozwalającą na to, że ta kwota, która była do osiągnięcia, do zdobycia, powiedzmy, powędrowała tutaj do szpitala i to nam się udało. Prawie 1 000 000 złotych, natomiast za tą kwotę uda nam się zrewitalizować, wyremontować połowę tak naprawdę tego parku i będzie on otwarty na mieszkańców. To zapowiadaliśmy już wcześniej, że
Czyli każdy będzie mógł wejść na teren bez problemu?
każdy będzie mógł wejść na teren bez najmniejszego problemu. Tak zresztą zapowiadaliśmy, takie były ustalenia, że tak ma to wyglądać. Próbowaliśmy rozmawiać też z miastem na ten temat. To jest też jeszcze otwarte, jeżeli chodzi o rozmowę oczywiście z miastem, jeżeli mówimy o tej drugiej części parku. Tutaj w tym miejscu, gdzie prace już się rozpoczęły, wymieniana jest nawierzchnia, jeżeli chodzi o chodniki. Była kostka brukowa, ona znika i w miejsce tych takich wybrukowanych chodników, które już były zniszczone, pojawią się takie bardziej przyjazne naturze, nie do końca betonowa nawierzchnia, tylko taka żwirowa i na pewno będzie wygodniejsza zdecydowanie, jeżeli chodzi o spacery, no bo tamta nadawała się już po prostu do remontu. Remontowane jest także oświetlenie, ale co jest ważne, nie musimy wymieniać całości oświetlenia, bo to oświetlenie tam jest doprowadzone, wszystkie przyłącza, które trzeba, to je oczywiście wymienimy. Czyszczone są stare słupy do lamp, lampy będą nowe, jeżeli chodzi o o ekologię i o ekonomię, <laughs> dlatego że tutaj pojawią się energooszczędne lampy i one będą nam to światło tam dawały. Natomiast no, pozwolą zachować oczywiście jakieś tam zdroworozsądkowe wydatki, jeżeli chodzi o koszty utrzymania tego. Będzie tężnia solankowa, będzie plac zabaw dla dzieci, będzie hotel dla owadów, będzie ścieżka edukacyjna dla najmłodszych, więc mamy nadzieję, że i najmłodsi będą się tam pojawiać i szkoły również, kiedy park otworzymy na jesień akurat, to mamy nadzieję, że będzie kolorowo, ładnie i dzieciaki też będą do nas przychodzić z nauczycielami, bo ta ścieżka edukacyjna, jeżeli chodzi o tą roślinność, która tam będzie, a ona jest już bogata, ten drzewostan jest całkiem fajny, będzie taka, że coś będzie można się też tam nauczyć. No i mamy nadzieję, że ta druga część parku też kiedyś tą rewitalizację przejdzie.
No to tutaj mamy dwie fajne inwestycje, ale ja czekałbym, to znaczy ja jak ja, ale myślę, że wielu mieszkańców Częstochowy i nie tylko Częstochowy, bo wszystkich korzystających ze szpitala czekałyby na jeszcze jedną inwestycję, która wszystkim, którzy tam przyjeżdżają, <laughs> bardzo proszę, chodzi o parking.
Zamieniam się w słuch.
Czy jest jakakolwiek szansa na to, żeby parking przy szpitalu powiększyć, bo wiemy, że ta część płatna parkingu, ona zazwyczaj jest zajęta, jeżeli tam się w godzinach, nie wiem, tak jak teraz na przykład porannych, co prawda, no właśnie, wjeżdżamy na parking, nie ma gdzie zaparkować, więc automatycznie wszyscy zatrzymują się wzdłuż ulicy, wzdłuż szpitala.
No, poniedziałek jest takim dniem, gdzie nam się tam mocno korkuje.
No niestety ten przejazd jest często po prostu niebezpieczny. Te samochody, które tam parkują, powodują to, że zawęża się pas drogi.
Teren, który jest
Czasem nie, byłem sam tego świadkiem, samochody miały problem z wyminięciem się po prostu na tym odcinku. Czy jest jakakolwiek szansa na to, żeby coś z tym zrobić?
Teren, o którym pan mówi, czyli ten poza szpitalem, tam gdzie samochody stają faktycznie tak no, troszeczkę bokiem, gdzieś wjeżdżają na dziko, można powiedzieć, nie jest terenem szpitala. I tutaj raz, że niektórzy korzystają z tego terenu, tak na dobrą sprawę nie tylko dlatego, że parking będzie zajęty, bo on jest zajęty w takich godzinach szczytu w konkretne dni tak naprawdę. Poniedziałek, wtorek to są takie dni, kiedy pacjenci przyjeżdżają przeważnie do poradni i to dlatego nam się wtedy ten parking nam dosyć mocno zapycha. Natomiast ten teren, który jest poza szpitalem, on tylko przylegający nie jest naszym terenem. Tam problem jest przeważnie zimą, kiedy albo jesienią, gdzie popada trochę i pacjenci tam wjeżdżają i później nie mogą wyjechać, często właśnie blokując drogę, bo gdzieś samochód się zawiesi na krawężniku, bo gdzieś wpadnie głębiej w ziemię. I to są przypadki, które później gdzieś samochody są wyciągane liną i tak dalej. Bardzo często tak się zdarza. I to generuje faktycznie problem. Natomiast na ten moment nie mamy planów takich, żeby rozbudowywać parking. On jest według mnie wystarczająco duży i tak naprawdę poza takimi sporadycznie dniami, gdzie tych pacjentów faktycznie jest może troszeczkę więcej, to wtedy ten parking no, nie jest nigdy pusty oczywiście, ale jest to wystarczająca liczba miejsc, która pozwala na to, żeby z tego parkingu korzystać. Wiadomo, on jest płatny, ale to nie są, myślę, na tyle duże pieniądze, żeby nie chcieć z tego parkingu korzystać. Natomiast no, teren, który jest też szpitala obok, mamy też jakieś tam pomysły na zagospodarowanie niektórych miejsc, natomiast w tym momencie akurat o parkingu jako o jego poszerzeniu nie myślimy.
Póki co miasto nie wpadło na pomysł, żeby tam postawić znaki i parkomat postawić, żeby może to by odstraszyło tych parkujących tam, no ale z drugiej strony nie ma im się też czasem co dziwić. No dobrze, to zostawiamy temat parkingu na razie na...
Poza tym jeszcze tylko dodam jedną rzecz, że no wiadomo, że część osób, części pacjentów wygodniej jest przyjechać jednak do szpitala własnym samochodem. Natomiast trzeba pamiętać o tym, że kursuje kilka linii autobusowych, które podjeżdżają bezpośrednio pod sam szpital, jadą z centrum Częstochowy, z obrzeży miasta również.
Tramwaju niestety nie będzie.
Tramwaju nie będzie, natomiast myślę, że taka liczba autobusów, która tam jest, również jest wystarczająca.
Kwestie komunikacyjne na razie odkładamy na bok. Chciałem zapytać o to, czy w szpitalu sezon urlopowy będzie bardziej odczuwalny, czy mniej? Znaczy mnie się tak wydaje, że sezon wakacyjny to dla szpitala okres chyba wzmożonego ruchu, bo zaczynamy wyjeżdżać, odpoczywamy, urlopy, wakacje i tak dalej, a o bezpieczeństwie zapominamy. I w związku z tym pojawia się więcej pacjentów z różnymi drobnymi albo większymi urazami, a no i szpital ma wtedy co robić.
Bywa tak. Zdrowy rozsądek to jest to, co powinniśmy zachować w sobie na pewno w okresie wakacyjnym. Bardzo często właśnie wyjeżdżając gdzieś na wakacje, na urlop, myślimy, że jesteśmy nieśmiertelni, że nic nam się złego nie stanie, a nic bardziej mylnego. Proszę pamiętać o tym, że okres wakacji to jest właśnie ten czas wzmożonej pracy zawsze szpitalnego oddziału ratunkowego, a jako największy szpital w województwie śląskim, który zapewnia opiekę tak naprawdę populacji około miliona osób, tutaj w tej północnej części województwa śląskiego, no mamy co robić tak naprawdę. Natomiast wakacje to jest czas, kiedy tych karetek na sygnale przyjeżdżających na SOR jest sporo. Sporo jest również lądowań śmigłowców Lotniczego Pogotowia Ratunkowego. Tutaj głównie mówimy o wypadkach komunikacyjnych, wypadkach rowerowych, o zdarzeniach typu niebezpieczny kontakt z wodą, jakieś podtopienia, utonięcia. Niestety to co roku się powtarza i o tym musimy mówić. O tym, że zanim wejdziemy do wody, to musimy pomyśleć, tak? Zero alkoholu, zero brawury, no bo żyjemy nie tylko dla siebie tak naprawdę i to mówimy o wodzie. Natomiast jeżeli gdzieś wyjeżdżamy w trasę samochodem, to też musimy pamiętać, że to, że chroni nas trochę blachy dookoła, to tak naprawdę nie znaczy, że nic nam się złego nie stanie, a bardzo często gdzieś zapominamy o tym kompletnie, że no trzeba tą uwagę zachować i tych wypadków jest zdecydowanie, zdecydowanie więcej. I to mamy fajne warunki pogodowe do jazdy, a te wypadki i tak się na prostej drodze, chociażby na takiej autostradzie zdarzają, a musimy pamiętać, że mamy autostradową obwodnicę Częstochowy i tutaj do nas przyjeżdża sporo osób poszkodowanych w tego typu wypadkach komunikacyjnych. No i chociażby młodzież, hulajnogi, rowery, tutaj też gdzieś nam ten rozsądek trochę ucieka, brawura nas ponosi i później są takie efekty, że trafiają do nas pacjenci i bardzo często ze złamaniami kończyn, z urazami klatki piersiowej, urazami jamy brzusznej, urazami głowy. Trzeba pamiętać, że głowa to jedyny niewymienialny element ludzkiego ciała, jak ktoś kiedyś mądrze powiedział. I to ją powinniśmy szczególnie chronić, kiedy wsiadamy na rower, wskakujemy na hulajnogę.
Na hulajnogę.
Kask. Kask jest niezwykle ważną rzeczą, która nam może nie zawsze uratować życie, ale która, bo zdarzają się takie wypadki, gdzie no, jest na tyle duży wypadek, że nie udaje się kogoś uratować, ale pamiętajmy, że nasze szanse zdecydowanie się zwiększają, jak założymy na głowę kask, czy to na rowerze, czy to na hulajnodze.
W trakcie wakacyjnego, letniego odpoczynku myślimy o tym właśnie, żeby odpocząć, to może pomyślmy też o tym, żeby dać odpocząć pracownikom szpitali, nie tylko szpitala specjalistycznego.
A to nie o to chodzi, to absolutnie nie o to chodzi. My dbamy o bezpieczeństwo mieszkańców, apelujemy razem ze strażakami, z policjantami z Częstochowy i całego regionu, żeby ten zdrowy rozsądek zachować, bo to nie chodzi o to, czy jest więcej pracy, czy jest mniej pracy, tylko jesteśmy od tego, żeby pomagać mieszkańcom Częstochowy i całego regionu jako szpital wojewódzki, wszystkim tym, którzy trafią do naszego szpitala. Jesteśmy po to, żeby nasi lekarze są po to, żeby ratować ludzkie życie i zawsze, zawsze to robią za wszelką cenę. Natomiast apelujemy zawsze o profilaktykę w różnych stanach i oczywiście o tą taką profilaktykę głowy trochę, czyli takiego zdrowego rozsądku. To nie jest kwestia tego, że chcemy kogoś straszyć i tak dalej, bo wakacje są po to, żeby odpocząć. Tylko pamiętajmy, żeby z tyłu głowy mieć to, że musimy dbać o własne bezpieczeństwo.
No i tym apelem oczywiście Skończymy dzisiejszą rozmowę, czas nas goni. Bardzo dziękuję. Życząc oczywiście całej obsłudze szpitala wszystkiego dobrego i spokojnego tego okresu wakacyjnego. Łukasz Majewski, rzecznik prasowy Wojewódzkiego Szpitala Specjalistycznego imienia Najświętszej Marii Panny w Częstochowie, był naszym gościem. Dziękuję serdecznie.
Bardzo dziękuję, również wszystkiego dobrego.
Wszystkiego dobrego.
Jak ktoś chce zobaczyć, jak zmienia się okolica szpitala, jak rośnie nowy oddział, jak będzie park wyglądał, to zapraszam do tego, żeby śledzić stronę internetową szpitala, także między innymi media społecznościowe szpitala. Tam będą się pojawiały na pewno informacje, zdjęcia, jakieś filmiki z tego, jak te budowy przebiegają i jak zmienia się ten szpital.
Ale to tak odwiedzić też można, ale byle jako widz, a nie jako pacjent.
Tak, no oczywiście, że tak.
Najlepiej. <laughs> Dziękuję serdecznie.
<laughs> Miłego dnia, wszystkiego dobrego.
Wszystkiego dobrego.